E, Sandra, słuchaj, dostałam wiadomość i, i, i to jest, że nie wiem ile jest tym prawda, ale rzekomo jest to gra polska i, i pamiętasz, jak robiliśmy fajne puzzle?
Mhm.
To będziemy je znowu robić. <laughs>
To były bardzo fajne puzzle.
Chodź, zobaczymy.
Już się doczekać nie mogę.
Mają tutaj być inne poziomy.
Ej.
O.
Tu wchodzimy?
Znaczy, niektóre mogą się powtarzać.
O!
Dobra, wejdź, Sandra, proszę, pozwalam ci.
Mm.
Teraz popro...
Chyba że spadnę w przepaść. O, o!
Nie, nie, ja w ciebie wierzę.
Aha.
No czerwony, czerwony mi daj.
Aha. Dobra, bo ja się skupiłam na kolejnym, co tam jest.
<laughs> Idź, idź po prostu.
Poczekaj.
No leć.
Poczekaj!
Możesz, możesz zejść.
Poczekaj.
O co chodzi?
Poczekaj. Poczekaj.
Sandra.
O! Dobra. Nie, spoko, bo coś mi wyskoczyło na ekranie. Dobra, poproszę żółty.
Dobra, stój. Dobra, żółty. Proszę.
Szkoda, że...
Mogłyby się te klocki na ten...
E... No właśnie, na kolor mogłoby się podświetlać, nie?
Y mogłyby, a nie na szaro, no ale to taka jedyna rzecz. Dobra, dobra, możesz i żółty, żółty możesz.
Żółty, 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 żółty.
A, za ścianą jest, dobra.
No za ścianą! Już?
Dobra, jestem. Proszę wchodzić po drabinie.
Proszę wchodzić po drabinie.
Czy tam jest czerwony? Jest czerwony, dobra.
Jest czerwony, musi być czerwony.
Bo myślałam, że na czas jest. Dobra, Sandra, słuchaj. Wchodzimy! Nie!
Nie!
To ty musisz. Pewnie na dole.
O!
E, dasz radę, czy chcesz tutaj do mnie?
Yy... Poczekaj, bo mi, dobra, bo jakaś gra mi się instalowała. Nie, nie, no dobra, chyba dam radę.
<laughs> No.
Uwierz we mnie. Yy, nie, nie uwierz we mnie.
<laughs>
<laughs> Dobrze, że to jest drabinka, Ola!
Widziałam to. Dasz radę, wierzę w ciebie.
Ua!
No, no. Bardzo ładnie. Dobra, super. Teraz możesz spaść i po prostu po drabince wejść.
Teraz, teraz możesz spać, dobra, dzięki. Jestem.
Słuchaj, przeszliśmy pierwszy poziom, jest dobrze.
Prze przeszłyśmy świt. I badża dostałam, wow.
Tak, chodź, teraz idziemy na...
Do, na szaleństwo?
Na szaleństwo przyciskowe. O mój Boże.
Szale. O nie. Nie podoba mi się.
Czy wystarczy, że którykolwiek klik... O nie, musimy znaleźć właściwy guzik, Sandra.
Przecież nawet potem skakać nie potrafię, tak jak Krystian. Pod guzikiem skacz, pod guzikiem. Ja nie potrafię.
Okej, dobra. To będzie któryś z tyłu, na pewno.
Ola, ja... Ola, ja nie wiem.
Poczekaj, poczekaj. Dobra, ja będę, ja będę klikać, a ty po prostu sprawdź, czy, czy działa, dobra?
Co ty za grę odkryłaś? Aha.
Któryś.
Aha.
Okej, okej, okej. Dobra.
<laughs>
Okej. No naprawdę, żaden!
Nic nie działa.
A może po prostu musimy w tym samym momencie kliknąć którykolwiek. Dobra, idź tam, dotknij. Dotknęłaś?
No.
Aha. Hmm. A nie ma gdzieś tu ukrytego guzika?
<laughs>
No nie, no nie może tak być.
Y.
No o co chodzi tutaj?
<laughs> O, o, coś było! Ola, coś było.
Było, było coś? Ten klika.
Jest, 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 jest tutaj coś, no. Ten chyba.
Który? Ten, co ja dotykam?
Tak, tak chyba, no.
Ale coś się działo? Ja nawet...
No jeden na dwa jest, teraz ja muszę jakiś swój znaleźć. Teraz ty obserwuj, Ola.
A, faktycznie jest jeden na dwa.
Mam nadzieję, że ja nie będę miała górnego, bo...
Dobra.
Poczekaj, no dobra, ale jest dalej jeden na dwa, ale ja nie wiem, który to jest.
No ten na dole, co tam dociskasz.
A bez kitu, dobra, dobra, jest, jestem na dole.
No.
O, jest!
O.
Sandra! Sandra, pamiętaj, który, pamiętaj, który był.
Który? No nie wiem, ten?
Dobra, poczekaj. Tak, tak, ten. Dobra, to poczekaj, jeszcze raz zrobimy i szybko biegniemy, dobra?
Dobra.
Dawaj, szybko, szybko, Sandra! Chodź!
Aaaa!
O nie, Sandra, za wolno, za wolno, Sandra.
No przeszłam!
Aha, no to teraz jest problem.
No co za wolno!
<laughs>
No co za wolno!
Słuchaj, a możesz się zrespić na nowo, <laughs> proszę?
No zresetować charakter mogę.
No, plusy, chodź do mnie.
No wystarczająco.
Dobra.
A ciekawe, czy te same będą guziki teraz.
No będą te same, cały czas są te same, bo ja nie wyszłam, słuchaj, jest dobrze.
Aha, to ty tam stoisz cały czas.
Tak, ja tam cały czas stoję.
Dobra, to był chyba ten.
Dobra, i biegnij, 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 biegnij. Dawaj, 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 dobra, dobra.
No a ty? Dobra, jesteś czerwony. Nie wiem, naciskam ci czerwony, nie wiem do czego jest czerwony.
Jestem, jestem, okej. Hmm, poczekaj, zobaczę. A jest tutaj czerwony, znalazłam, dobra, wchodzę.
Dobra. Aha.
E, hmm, teraz tak, możesz zejść.
Dawaj konewka. Mogę zejść czy nie?
Potrzebuję, żebyś do niebieskiego, niebieskiej rampy poszła, bo ja ci idę ją włączyć.
Dobra, jestem przy rampie niebieskiej.
Dobra, możesz wejść?
O, o Jezu, ona jest na czas, o Boże, ona jest na czas, o Boże, ona jest na czas. Dobra, ja mam jakiś żółty guzio. O, ty też masz żółty, no.
Na czas jest? A ile tam czasu jest?
Cztery sekundy chyba. Albo pięć.
Nie, no to ja nie dam rady.
Cztery sekundy.
A bo ja mogę tędy przeskoczyć. Dobra, to jest nieważne.
Yy, możesz i włączysz... Aha, no tak, i włączysz mi zielony guzik. A nie. Co?
Żółty. No i teraz ty musisz przejść.
O Boże. No i...
I ja, i ja. Dobra, no dobra, no dobra.
O, o, skacz, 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 skacz!
A! <laughs> Dobra. O mój Boże, udało się.
<laughs> Co to było?
Nie wiem, było straszne, stresowałam się.
Ja nie wiem, czemu ty nie skakałaś. Ja bym od razu w panikę wpadła.
O nie.
O, dobra.
To się nazywa pierwszy challenge, i się boję, dlaczego? Okej, dobra.
Ola!
Idę! Dobra, włączysz mi?
Masz. Masz.
Dziękuję bardzo, dziękuję. A, bo tu na czas jest! Ty sobie też to musisz.
O, o! O, o.
No, Sandra. Od nowa sobie włącz zaraz.
Poczekaj.
No. Dobra, dobra, dawaj, dawaj. Podskocz, podskocz!
A, a, dobra.
<laughs> Dobra.
I to też będzie na czas niby.
Tak, tak, dawaj, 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 damy radę, damy radę, damy.
<laughs> Postr. Post. No na pewno nie Ola i...
O mój Boże.
O nie, ale ja tak będę musiała po tym przejść. Poczekaj.
Dobra, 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 stój, stój.
Poczekaj.
Dobra, okej.
Przecież ja po tym nie przejdę za cholerę.
Chodź. Dasz radę, dasz, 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 dasz radę, chodź, chodź.
Hopa!
Dobra, super.
I co? Niebieski.
Ja pójdę włączę niebieski.
Ta jasne, mi zostaw tą rampę fioletową latającą tam. Ola, to jest na czas. No, o to ma dziewięć sekund, Ola.
Dobra, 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 to poczekaj, to ja to zrobię zaraz. Dobra, niech, niech zniknie.
Jeden. Czemu one się całe na niebiesko nie robią? Ta jak przez dwa przeskoczyła, ty!
No to mnie denerwuje trochę. Okej, o nie, Sandra, to będzie też na czas.
O, no nie.
Dobra. Na środek po prostu dasz radę skoczyć. Dasz radę! Widzisz, super było!
O jest. A tu co? O nie. Co też za grę wynalazłaś?
Okej. <laughs> Okay. Ja ją dostałam.
Co?
Dobra, chodź, trzymam.
Już?
Dasz radę, tak, już, chodź. Nie bój się, nie masz się czego bać.
O Boże, o no.
No, no, przy, przytul ścianę.
O Boże!
O, zobacz. <laughs> Przyszłyśmy, udało się, nie było źle.
Jak taka jesteś dla mnie dobra i sobie obby wymyśliłaś, to ja też mam jedne obby do nagrania.
O mój Boże, już się boję. Jak to się nazywa?
Zobaczysz. Lepiej nie spadać.
Lepiej nie spadnie. Okej, dobra. No to lepiej nie spa...
Yy, I mojego obby możesz się bać.
Ojejku.
O Jezu, Ola, my tego nie zrobimy. My tego nie zrobimy, Ola.
Na czas to jest.
Poczekaj, aż sobie słuchawki y, ten y, poprawię.
Poprawię.
<laughs> O. O.
Pierwszej osoby ja, ja to robię, bo mi jest łatwiej.
Wiem, ale ja nie potrafię z pierwszej osoby skakać. Ojej. O, o!
Spadaj.
Yy. Niam, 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 niam.
Mhm, mhm. No, no.
To jakie są te czerwone portale na górze?
E, <laughs> no, Sandra, myślę, że nie damy rady tych czerwonych.
Opa.
Dobra. Nie chcę cię stresować, ale to będzie na czas.
Opa. Dobra, idź, idź, zostaw mnie w tyle kona.
Jesteś gotowa? Ale nie, ty też będziesz musiała przejść, wrócić się.
No, no ale no to, no to, ale to ty przejdziesz najwyżej.
Dobra, dobra, dobra. To gotowa?
Nie.
No słuchaj, no to stań na guziku, ja wejdę i będziesz od razu musiała schodzić.
<laughs> Dobra, trzy, dwa, jeden.
Dobra, kliknięte zostało.
Hopa. O nie, o nie! Spadł! <laughs>
O nie, ja też spadłam.
Przecież to jest stresujące!
<laughs> Ale jest wystarczająco dużo czasu, dasz, ale dasz radę na spokojnie, tam było bardzo dużo czasu.
Ale to jest stresujące, że to jest na czas.
Dobra, damy... Ale bardzo dużo jest tego czasu, damy radę na spokojnie, zobacz. Na spokojnie, bo ja widziałam.
O, aha.
Dasz radę, Sandra!
<laughs> Ja nawet na pierwszej nie wskoczę.
Nie po... Nie poddawaj. Spróbuj z pierwszej osoby.
Mogłam, na, mogłam czapkę zdjąć, bo ostatnio y, zostałam pobita przez y, widza w komentarzu, że po, nie widać nic przez moją czapkę.
<laughs>
O, o, no nie skacz. Dobra.
Spokojnie, spokojnie.
Jestem.
Naprawdę bardzo dużo czasu będzie. Dobra, ja stoję na guziku, wejdź kiedy będziesz gotowa już, dobra. To idziemy.
Ho.
Na spokojnie, Sandra.
Hopa.
O, oj, oj.
Ja pie...
Ja też spadłam. Ja też spadłam.
<laughs> Ola!
<laughs> Dobra, słuchaj. Teraz bez, bez robienia sobie jaj.
Ta.
Dobra, przyjdziemy.
Ale ja nie robię sobie jaj, to bardzo na poważnie biorę. Hopa. Hopa. Stój! Ola. <laughs> Dobra, spróbuję na pierwszej osobie, ale ci pokażę, że ja nie potrafię na pierwszej osobie.
Ale wiesz, że mnie tam nie ma? Bo mnie zabił internet na chwilę.
Aha. Dobra.
M- więc możesz na mnie poczekać.
To ja sobie już spróbuję przejść na spokojnie.
Dobra. <laughs>
No tak, na pierwszej od razu wskoczyłam w to czerwone coś, Ola. Pierwsza osoba, jasne.
No bo, no bo wiesz, jak z pierwszej osoby, patrz, jak zrobisz to z pierwszej osoby, spójrz się maksymalnie na dół i to jest środek, gdzie musisz celować rzeczami, bo nóg nie widać.
Nie. Jasne. Zobaczymy za chwilę. Dobra, czekaj. Maksymalnie na dół się spójrz i to jest środek. Hopa. No jasne! <laughs>
Jak ty to robisz?
No mówię ci, że ja w ogóle nie potrafię na pierwszej osobie. Dobra, dobra.
Dobra, inaczej. Jak z pierwszej osoby grasz, to tak czy siak widzisz swój kursor. To spróbuj skoczyć tak, żeby kursor był.
Daj mi spokój, skaczę normalnie. Dobra.
Okej, no dobra, dobra.
Dobra, hopa, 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 hopa. Jestem, jestem przy fioletowym guziorze.
Dobra, ja też jestem. Jestem gotowa. Ja kliknęłam.
Dobra.
Teraz ty? Dobra. I idziemy. Na spokojnie robimy. Jest bardzo dużo <laughs> czasu, pośliznęłam się.
Nie, ja też! Ja zawisłam na kra... Ja się boję za mocno skoczyć, żeby nie spaść, a wtedy skaczę za delikatnie i tak spadam, no i...
A wiesz, a wiesz, że w trakcie lotu możesz dalej klikać w S A D, żeby kontrolować bardziej, gdzie polecisz?
Ta. Co ty gadasz?
No tak.
Co ty gadasz?
Kurczę, ja nie wiem dlaczego ja, ja się tak stresuję, bo one są takie cienkie.
Stój.
<laughs> Widziałam, jak poleciała.
Przecież my tego nie przejdziemy, ja nie mogę.
Przejdziemy, damy radę, Sandra, łatwe to jest, dawaj.
Y, musisz sobie odpalić mój filmik z mojego ostatniego obby, jakie miałam fajne zadania do przejścia.
<laughs> Słuchaj, ale to...
To dopiero by...
<laughs>
Ja pierdzielę! Ola!
Słuchaj, to jest dobra gra na trenowanie, wierzę w ciebie, naprawdę, uda ci się.
Ale nie możemy dziesięć minut przechodzić jednego etapu, Ola. Już tam jesteś?
Sandra, powiem ci tak, nie ma, nie ma łatwiejszych poziomów.
Już tam. Opa.
Dobra, dobra. Jest, jest dobrze, powoli, na spokojnie.
Stu!
Ale po co dwa razy kliknęłaś spację? Raz kliknij.
Dobra, poczekaj. Skupiam się, wycieram ręce z potu i lecę do ciebie.
Raz. Dobra.
Lubię puzzle, fajnie, widzisz mój napis? Ja lubię puzzle. A kto tak powiedział? Gra tak stwierdziła.
Wierzę w ciebie, nie trzymaj spacji, tylko na spokojnie kliknij raz.
Hopa!
Ale za daleko poleciałaś.
Za blisko.
A, to u mnie wyglądało, <laughs> jakby za daleko poleciała.
Ola, ja nie chcę tego, chodźmy do kolejnego. <laughs>
Ale nie ma innych łatwiejszych, Sandra.
Ale może drugie żółte będzie łatwiejsze niż to.
Oj, nie będzie, nie będzie. Na spokojnie, na spokojnie.
Ja nie chcę tego guziora. <laughs> Dobra, już nacisnęłam, nacisnęłam.
Musisz go kliknąć. Na spokojnie. Tak, tak, już, chodź, chodź, idziemy.
Opa.
Dobra. Teraz tu.
O, Ola, jestem. Ola.
Dobra, dobra. Na spokojnie, masz bardzo dużo czasu.
Ola, jestem.
Bardzo dużo czasu masz, zobacz.
O Jezu, Ola, jestem! Ola, jestem!
<laughs> Sandra, ty na koniec nie zeskoczyłaś, mogłaś spaść pomiędzy.
Naprawdę? Ojej, to by było kiepsko! <laughs>
Byłoby. Dobra, słuchaj, musimy znaleźć guziora. Yy... O!
Yy, ale że jakiego niby?
O nie!
O, o!
O nie!
O nie, nie, Ola, nie, Ola, nie, Ola, nie!
O nie!
Nie, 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 ja nie chcę, to jest największy koszmar, Ola, nie!
<laughs> Damy radę! Sandra, słuchaj, już tyle razy to robiłyśmy.
Czemu nie było tabliczki ostrzegawczej?
<laughs> Dobra, po prostu czerwonego nie można dotykać. Na spokojnie.
Najpierw to ja chcę fioletowego dotknąć.
Dobra, ale teraz wiesz, że masz, masz naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu. Nie przejmuj się, jeśli spadniesz.
Ta. Mhm. Mhm.
Na spokojnie. Wdech i wydech.
Ta, jasne. Jeszcze jakby mi się ręka nie ślizgała na myszce.
Ze stresu.
Spokojnie. Nie stresuj się, chillera.
Po... Jak ja to zrobiłam?
Pomyśl, <laughs> pomyśl o kapibarach, <laughs> Sandra.
Ola, dziewięćdziesiąt procent twojego odcinka stoisz przy fioletowym guziorze. dziewięćdziesiąt procent mojego odcinka start. <laughs> Przeskakuję od nowa, start.
<laughs> Słuchaj, ale... <laughs> się poślizgnęła. Słuchaj, ale widzowie się pośmieją na pewno w komentarzach, bo to jest śmieszne, myślę.
Nie podoba mi się to. Głupia gra.
Słuchaj, chociaż ten, chociaż ten przejdźmy poziom.
Chociaż ten przejdźmy po...
<laughs> Tak.
Stój.
Ja wierzę w ciebie. Już raz to zrobiłaś, Sandra.
No i co teraz?
Podskocz, podskocz i do góry. Dobra, nie udało się.
No, podskoczyła mi do góry. Też myślałam, że będę taka mądra.
No, słuchaj, dasz radę, ja naprawdę w ciebie wierzę, Sandra.
Ola, bo mi się wydaje, że ty powinnaś iść na prawo, a ja na lewo.
No dobra, możemy tak zrobić. Dla mnie to jest żaden problem. Żaden problem, Sandra. Proszę bardzo. <laughs> Z czego się śmiejesz?
Opa. <laughs> Bo to był sarkazm.
Aha, no okej. No słuchaj, no jeśli ci tak lepiej...
Opa. Przeszłam.
Ja jestem na guziorze, jak coś, dobra, też kliknęłaś, to chodź, idziemy.
Przeszłam. Poczekaj. Nie, jeszcze nie kliknęłam.
Kliknęłaś, weszłaś na niego, dobra, to ja się cofnę, bo...
Nie kliknęłam na niego, no co ty?
Sandra, widzę, że jest wciśnięty przecież. Odsuń się od niego.
No ale ja nie stoję na nim.
Ale to nie musisz na nim stać, zobacz.
Dobra, wchodzę na guzik.
I za...
trzy, dwa, jeden.
Nie, nie, bo on już jest kliknięty, Sandra. Musisz poczekać teraz chwilę, aż ta platforma zniknie.
A to jak ty go widzisz?
No bo jest wciśnięty, zobacz, jest płaski.
Aha! No ale ja nie widzę tej platformy!
Dobra, teraz możemy wejść.
Dobra.
Dobra, weszłyśmy.
Dobra. Lecimy. Z koksem. Lecimy z ko...
Okej, okej, dobra, Sandra, rozumiem. Byłaś blisko, byłaś blisko. Na spokojnie, na spokojnie.
I ty, i ty mówisz, że mam się zrelaksować, tak? Na spokojnie, jak ja już nerwicy dostaję.
Daj spokój. Którą chcesz stronę? Tamtą, dobra, dalej, dobra.
Ola, naprawdę to nie ma znaczenia, bo te, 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 te są za wąskie.
O. Ja spadłam, ale to nic, to nic, to nic, to nic.
W tą stronę mi jeszcze jakoś idzie, ale z powrotem to jest kobieta i właśnie ty wiesz, odbicie lustrzane my nie możemy, nie? W drugą stronę iść. Jesteś, idziesz?
Idę, teraz, o.
Idzie ko... <laughs>
<laughs> Teraz ty na mnie będziesz padł.
Fajnie to wygląda. Widzisz, ta prawa strona jest zdradliwa, Ola.
Kurczę, denerwuje mnie, że jak umrzesz, to nie respisz się na tym poziomie, tylko musisz ze spawna aż biec.
No właśnie. No właśnie, dokładnie.
To jest, to jest bez sensu. Proszę to zmienić, dobra.
Bezsenosowne.
O, o. Dobra, dobra, jestem, jestem. I proszę zrobić e, szersze te patyczki <laughs> dla Sandry.
<laughs> Właśnie. <laughs> Trzy, dwa, jeden.
Dobra, ja jestem.
Ja też.
Dobra, też jesteś. Powoli, powoli. Jest dużo czasu. Dobra.
O, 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 o.
Na spokojnie, bardzo dużo czasu jest.
O nie, pięć sekund. O nie, cztery sekundy.
Podskocz na koniec. Dobra, dobra.
Ola, i nie dotykamy kwadratów.
I słuchaj.
I co teraz?
Nie dotykamy kwadratu. Chodź przy ścianie pójdziemy.
Aha, zielo- zielonego trzeba?
Albo najlepiej ty tu stój, jak się boisz. Dobra.
Aż taka gruba nie jestem, Ola.
Tędy. Tutaj jest niebieski. Niebieski się odpala tam.
To chyba tutaj.
Dobra, Sandra, nie, nie, nie.
Tu? Nie, tam jest niebieski.
Tu trzeba iść. Co, co? Musisz się cofnąć. Nie, nie, bo trzeba czerwone. Widzisz czerwone? Jak oddalisz, trzeba iść do czerwonego.
Yy, yy, no, widziałam gdzieś czerwony, ale...
Czerwony jest tutaj.
No, ale jak niby wskoczyć na ten czerwony?
No, w- włącz go na razie. Zobaczymy.
A Ola, poczekaj, bo tu coś jeszcze jest. Poczekaj, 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 poczekaj.
Tak, tak, tam jest białe, ale białego na razie nie musisz klikać. Chodź, ja, ja wiem jak to...
A myślałam, że jakaś niewidzialna ta się odpali.
Ja wiem jak to zrobić. Chodź, chodź. Stań tu, gdzie ja. Podsadzisz mnie. Dobra.
Jasne!
O, teraz włącz mi czerwony.
Podsadzisz mnie.
Tylko pamiętaj, nie dotykaj klocków.
Nie dotykam klocków!
Dobra. Dobra, Sandra, jestem u góry.
Aha, to, to ty mnie pomiędzy klockami zostawiłaś.
Niebieski poproszę. Musisz...
Ja idę sobie, Ola, naokoło, bo... Yy, yy, no, dobra, chyba że łapką zahaczę.
Jasne, jasne! Jak najbardziej, tak, tak.
Niebieski.
O, oby nie. Dobra, stój na niebieski. O, on jest na czas w ogóle.
Stoi na niebieskim.
Okej, dobra.
O, fajnie. O Jezu, ten klocek się chyba ruszył.
Hmm.
I co teraz?
Poczekaj, bo teraz, teraz się zastanawiam. Aha, dobra, teraz musisz iść do zielonego, Sandra, ale na ścianie zielonego. Ja ci mogę włączyć zielony.
O, poczekaj, yy, a, że ja mam po drabince wejść.
Tak, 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 to będzie drabinka.
Dobra, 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 nie dotykaj, bo będę po kajak, będę musiała jeszcze raz te fioletowe guziki przechodzić. O, jest fioletowy guzik, jak miło.
<laughs> Tak, jest...
I muszę tobie go odpalić? Nie wiem.
Tak, musisz mi go odpalić. Dobra, ja idę, ja idę fioletowym.
Dobra, idzie, idzie, idzie konewka.
Hop.
I co?
Hmm, a co to jest za strzałka tutaj taka dziwna? Musisz przejść teraz do żółtego.
E... Jasne.
Przy ścianie, przy ścianie. Dobrze, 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 dobrze.
Jasne.
Dobra.
Dobra.
Boję się tej strzałki. Co ona ze mną zrobi? Czy ona będzie mnie przesuwać?
Ja nie widzę, Ola, żadnej strzałki.
Dobra, dobra. dobra. Ja widzę, ja widzę. Muszę tu podskakiwać, żeby mi ten...
Ja nie, ja, ja nie widzę strzałek.
O!
O, dobra.
Dobra, Sa- Sandra, słuchaj, to jest bardzo ciężkie teraz tutaj.
<laughs> Po, powodzenia. Ola, jak dotkniesz, to będziemy na początku przy fioletowych guzikach, Ola.
O! Dobra, poczekaj, teraz jest taka sprawa, Sandra, że y, musisz zejść na dół i kliknąć mi biały guzik.
Tak. Zejść na dół. Jestem na dole.
Tak, tylko nie dotykaj czerwonych. Dobra, dobra.
Postaram się. I biały guzik był gdzieś powoli.
Właśnie nie pamiętam, gdzie był. Chyba za tym klockiem tutaj.
Tu był, tu był, tu był, tu. O, o, to.
Dobra, stój na nim, stój.
To, to, to.
Dobra, dobra. I chodź teraz do mnie, tutaj pod ścianę.
Chodź do mnie pod ścianę. Idę do konewki i pod ścianę.
O mój Boże, zrobimy to, Sandra, zrobimy to.
Dobra, dobra, dobra.
Chodź.
Jest! Dwie baby to zrobiły!
<laughs>
Dwie baby to zrobiły i idą do świtu!
Udało się!
<laughs>
<laughs> Udało się!
O, świt! Ile to zajęło?
O mój Boże. E, za dużo.
<laughs> Za, za dużo.
Chcesz, to możemy, ty- możemy tylko zobaczyć, co, co jest w kolejnym, ale nie musimy go już robić.
Dobra.
Kręcące się zło. O mój Boże.
Ej. To.
Nie, Sandra.
To jest na czas!
<laughs> Słuchaj, to jest... Nie. Okej, dobra, dobra, poczekaj. A czy ty musisz tu wchodzić?
O, o.
Hmm. Słuchaj, jak tego nie przejdziemy teraz, to trudno.
<laughs> Tak.
Dobra, dobra.
Y
No idziesz? Tam jest drabinka.
No idę.
A, dobra, jesteś po drabince.
I co? O Boże, co to jest? O Boże!
No poczekaj, no... Nazywało się kręcące zło. Masz czerwony przycisk może? Nie masz.
Nie mam, mam kręcące się te takie kabanosy, które mają nas zabić.
O mój Boże, dobra, poczekaj. One się kręcą w tą stronę.
Ja nie przejdę tego. One się chyba zbliżają, Ola. Nie, one się nie zbliżają? Ola, kiedy ja mam iść?
Tu jest bez... Tu jest bezpiecznie. Tu gdzie stoję jest bezpiecznie, okej, dobra. Hmm.
Yy, biały guzik i czerwony. Trzeba tam iść. Nie, to jest jakiś lawendowy, a to jest seledynowy. Co?
Poczekaj, to ja, ja pójdę na seledynowy.
Ale ja nie mogę pójść na fioletowy.
A czemu nie pójdziesz na fioletowy?
No bo tutaj potrzebuję czerwonego.
Nie, ty... Tak, tak, ale po, czer- po czerwony pójdziesz. Zobacz, ja ci już pokazuję, co tu trzeba. O mój Boże. Okej, dobra.
Aha, to pokazałaś mi!
Wiesz co?
<laughs>
Wiesz co? Może nie róbmy tego poziomu.
I, i, i jesteś w ogóle na zero zero zero?
E, no, jestem na spawnie.
A nie, bo to jest ten, bo to jest ten czwarty, ten, dobra, idę do ciebie. O, głowa mi odleciała.
Wiesz co, myślę, że... Myślę, że nie ma sensu tego dalej robić, jak widzowie będą chcieli więcej, to napiszą.
Oby nie. <laughs>
Bo myślę, myślę, że jesteś tak samo załamana jak ja naszymi umiejętnościami.
To były umiejętności obbi, konewki i soniki.
Nie, nie, nie popisałyśmy się.
To to na pewno nie.
<laughs>